Cześć jasnostronowicze! Założę się, że wszyscy macie dobre maniery, ale czy zawsze przestrzegacie zasad etykiety we właściwy sposób? Nie tylko członkowie rodzin królewskich muszą kontrolować swoje zachowanie w miejscach publicznych. Oto krótka lista zasad etykiety, które być może ignorujecie na co dzień, ale o tym nie wiecie. Numer 1. Na zdrowie. Często zdarza się, że życzymy zdrowia osobie, która kicha. Jeśli dzieje się to w gronie rodzinnym lub wśród bliskich przyjaciół, można przymknąć na to oko, ale jeśli ktoś nagle kichnie na spotkaniu biznesowym, na którym podejmowane są ważne decyzje, lepiej nie mówić na zdrowie, tylko zignorować ten fakt. W niektórych szczególnych przypadkach właściwe może być zaoferowanie chusteczki, ale to wszystko. Numer 2. Właściwa ręka. Wróćmy do tematu kichania. Gdy ktoś kicha lub kaszle, zwykle zakrywa usta dłonią, zazwyczaj prawą. To niestety błąd. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Prawa ręka jest odpowiedzialna za relacje z innymi, ponieważ kiedy witamy kogoś, wyciągamy właśnie tę rękę. A kiedy zakryjecie nią usta, kiedy kichacie, przeniesiecie na nią zarazki, które później z radością zadomowią się u innych ludzi, którzy mają z wami kontakt. Oznacza to, że ignorowanie tej zasady pomaga mikrobom i bakteriom przejąć władzę nad światem. To oczywiście tylko żart. Mamy jeszcze jedną ciekawostkę dotyczącą rąk. Wiecie, że specjaliści do spraw etykiety określili nawet właściwy sposób noszenia torby? Okazuje się, że powinniśmy ją nosić na lewym przedramieniu lub ramieniu, aby prawą móc uścisnąć komuś dłoń. Numer 3. Etykieta na siłowni. Tak, zgadza się. Określono zasady zachowania nawet w miejscach, w których ćwiczymy. Na pewno wiecie, że trzeba mieć przy sobie ręcznik, aby otrzeć pot z czoła. Ale czy słyszeliście, że po ćwiczeniu na maszynie dobrze jest ustawić najniższe obciążenie? W ten sposób następna osoba, która skorzysta ze sprzętu, nie nabawi się urazu, próbując podnieść zbyt duży ciężar. Uchronicie ją także przed zazdrością o to, że jesteście silniejsi. Numer 4. Biznesowy savoir-vivre. Jeśli chodzi o etykietę w biznesie, częstym błędem jest nieprawidłowe przedstawianie innych. Oto właściwy sposób przedstawiania gości. Podaj nazwiska lub tytuły, jeśli to konieczne, i przedstaw wszystkim obecnym kolejne osoby, zaczynając od najwyższej do najniższej rangą. Na przykład to jest dr Jakub Nowak, jego współpracownik dr Paweł Kowalski i ich asystent Adam Dębski. Numer 5. Zachowanie przy stole.
Tak, macie rację, wizyty w restauracji i eleganckie kolacje to jedne z najczęstszych okoliczności, przed którymi warto poćwiczyć. Dlatego ważne jest, aby nie tylko odróżniać widelec do sałatek od widelczyka do deserów, ale także wiedzieć, jak z nich właściwie korzystać. Przygotujcie się, bo czeka nas sporo pracy. Przede wszystkim pamiętajcie, żeby zawsze podejść do swojego miejsca z prawej strony i nigdy nie podawać komuś ręki siedząc. Jeśli chcecie komuś podać talerz siedząc przy stole, róbcie to w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, czyli w prawo. Pozwala to utrzymać porządek podczas podawania posiłku. Dzięki temu wszyscy otrzymają swój talerz z tej samej strony. Jest jednak pewien wyjątek. Jeśli ktoś siedzi blisko was po waszej lewej stronie i prosi o podanie czegoś, przekażcie tę rzecz w lewo. Z pewnością wszyscy wiedzą, jak używać widelca i noża, ale oto małe przypomnienie. Kiedy robicie przerwę podczas posiłku, połóżcie widelec po lewej stronie talerza zębami do dołu, a nóż po prawej stronie ostrzem skierowanym do środka talerza. Jeśli umieścicie sztućce na talerzu równolegle do siebie, kelner pomyśli, że skończyliście jeść i zabierze talerz, nawet jeśli jest prawie pełny. Nie odkładajcie brudnej łyżki na obrus ani na serwetkę. Po zjedzeniu zupy zostawcie ją w talerzu. A oto interesująca wskazówka dotycząca rosołu. Jeśli jest podawany w filiżance z jednym uchem, możecie jego resztkę wypić jak herbatę. Jeśli bulionówka ma dwa uszka, musicie użyć łyżki. W przypadku spaghetti i makaronów będziecie potrzebować jednocześnie widelca i łyżki. Nabierzcie spaghetti na widelec prawą ręką i pomóżcie sobie łyżką, trzymając ją w lewej dłoni. Jeśli chodzi o herbatę, pamiętajcie, żeby nie hałasować, mieszając cukier w filiżance. Mamy dla Was pewien sprytny trik. Poruszajcie łyżeczką jak małym wahadłem i unikajcie kolistych ruchów. Dzięki temu cukier lepiej się rozpuszcza, a łyżeczka nie stuka w ścianki filiżanki. Uff, a to tylko kilka wskazówek spośród wielu, które naszym zdaniem warto poznać. Teraz czas na odrobinę rozrywki. Lubicie podróżować? Dla nas wakacje są ważnym okresem w roku i tak jak my, wiele osób dokładnie planuje swoje urlopy. Ale ważne jest to, aby nie tylko znaleźć doskonałe miejsca do robienia zdjęć na Instagrama, ale także mieć świadomość pewnych podstawowych zasad. To wszystko, aby uniknąć zakłopotania w miejscach publicznych lub, co gorsza, wizyty w więzieniu. Oto krótka lista, co można, a czego nie wolno robić za granicą. Biegnijcie po popcorn i dobrej zabawy. Podczas podróży do Korei Południowej musicie pamiętać o szacunku do osób starszych. To jest narodowa tradycja Koreańczyków. Kiedy jakaś starsza osoba proponuje wam coś do picia, weźcie szklankę w obie dłonie, a następnie odwróćcie głowę, gdy pijecie pierwszy łyk.
W ten sposób nie tylko okazujecie szacunek kulturze tego kraju, ale także pokazujecie swoim koreańskim znajomym, że znacie ich zwyczaje. Jeśli podróżujecie m.in. do Grecji, Turcji, Czarnogóry lub Egiptu, pamiętajcie, że instalacja hydrauliczna może nie być przystosowana do spłukiwania papieru toaletowego. W toaletach zazwyczaj znajdują się specjalne pojemniki, do których wrzuca się zużyty papier. Niestosowanie się do tej zasady może prowadzić do zatkania odpływu, a nawet zalania toalety. Podczas pobytu, np. we Włoszech, gestykulowanie podczas mówienia jest zupełnie naturalne. Musicie jednak uważać na gesty, będąc na Bliskim Wschodzie. Na przykład jeśli nagle zgubicie się w Egipcie i nie znacie języka, spróbujcie unikać wyrażania emocji rękami. Niewinny gest, taki jak kciuk w górę, może być w rzeczywistości bardzo obraźliwy. Wróćmy do Europy. Pierwsza wskazówka dotyczy mówienia po cichu. To może niektórych zaskoczyć, ale w większości krajów ludzie częściej mówią po cichu. Spróbujcie sobie wyobrazić głośne rozmowy w katedrach, muzeach czy przytulnych restauracjach. Mówcie dzień dobry, gdy wchodzicie do sklepu i żegnajcie się przy wyjściu. Ignorowanie personelu w sklepach jest dość niegrzeczne. Dodatkowo powitanie daje szansę na nawiązanie rozmowy. Pogawędka ze sprzedawcą może prowadzić do odkrycia ciekawych produktów, takich jak najlepsze lody w okolicy, i może być po prostu miła. W niektórych krajach, na przykład we Francji, przytulanie jest bardziej intymne niż całowanie. Gdy spotykacie kogoś, z kim nie jesteście bardzo blisko, podajcie mu dłoń lub ucałujcie go na powitanie. To typowe wśród tubylców. Na powitanie ludzie całują drugą osobę raz w każdy policzek. W niektórych regionach możecie się spotkać z większą liczbą całusów. Zasada dotycząca unikania przytulania łączy się z bezwzględnym zakazem obdarowywania chryzantemami. Choć te kwiaty mogą wydawać się piękne, to podobnie jak u nas kojarzą się raczej z cmentarzem. We Włoszech nadal stosuje się uprzejmy zwyczaj przepuszczania kobiet w drzwiach. Inaczej postępuje się jednak przy wchodzeniu do restauracji. Według tradycji to mężczyzna wchodzi pierwszy, rozmawia z kelnerem i prosi o stolik. Tak, nawiasem, pamiętajcie, że kelner to profesjonalista, więc nie używajcie wobec niego dziwnych gestów, nie pstrykajcie palcami, ani nie róbcie niczego, co mogłoby wskazywać na waszą wyższość. Ale to dotyczy każdego kraju. To już wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że nasze porady pomogą wam uniknąć krępujących sytuacji i dzięki nim zawsze zostawicie po sobie miłe wrażenie. Nie tylko na spotkaniu biznesowym, ale także podczas zagranicznych podróży i wśród najbliższych przyjaciół. A co wy myślicie o tych zasadach? Które punkty z naszej listy najbardziej was zaskoczyły? A może savoir-vivre macie w małym palcu i od dawna go stosujecie? Opowiedzcie nam o tym w komentarzach. Jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, dajcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym.
Hej, jeszcze nie uciekajcie, mamy setki świetnych filmików, które mogą Wam się spodobać. Musicie tylko wybrać jeden z proponowanych, kliknąć i obejrzeć. Pozostańcie po jasnej stronie życia.